Kolejnym pytaniem na czasie, związanym z tym, aby jak najlepszą formę zrobić na zbliżający się okres startowy lub po prostu na lato, na plażę, jak to się mówi, jest problem związany oczywiście z redukcją i pytanie brzmi, czy opłaca się wejść w ketozę na redukcji, czy jednak warto mieć trochę węglowodanów. Wiemy dobrze o tym, że ketoza to jest taka dość drastyczna forma, taki sposób hardkorowy, jeśli chodzi o dietę i o to, w jaki sposób chcemy napędzić metabolizm i do końca wypalić tkankę tłuszczową. No, dotyczy się to zarówno zawodników, jak i osób, które bardzo poważnie podchodzą do problemu własnej formy. Myślę, że ketoza to jest taka troszkę też ostateczność i taka forma zaangażowania naszego organizmu w dość intensywny sposób, ale na krótszy czas. Jeżeli chodzi o zawodników, często się wykorzystuje ten sposób w ostatnim tygodniu przed startem, gdzie generalnie organizm już jest w bardzo dobrej formie, ciało mamy dopracowane, a chcemy się pozbyć naprawdę resztek, które gdzieś tam zalegają, jeżeli chodzi o wodę, wysuszyć tak, że tak powiem, organizm, nasze mięśnie, żeby były bardziej wyeksponowane, bo ta woda niestety przeszkadza w uwidocznieniu ich. Także ta ketoza w wykonaniu kilkudniowym jest dobrym rozwiązaniem. Należy oczywiście pamiętać, że w organizmie dochodzi do bardzo takich niebezpiecznych sytuacji, takich ciężkich naprawdę kilku dni, które należy pamiętać, że mają bardzo ogromny wpływ na stan naszego zdrowia. Dlatego jeśli mówimy o zdrowiu, na pewno nie jest to dość dobra forma podejścia do diety, jeśli chodzi o takie dłuższe stosowanie. Często ludzie są na ketozie kilka tygodni, no to jest dość bardzo duże obciążenie organizmu. Często ludzie wchodzą na dietę taką wysokobiałkową, w ogóle rezygnują z tłuszczy. Nie jest to oczywiście też dobry sposób na to, żeby tą formę zrobić. Na początku świetnie się to udaje, ale później, jak już organizm zaczyna się bronić, odpowiada nam po prostu nie, zaczynamy się gorzej czuć, ta forma już wcale nie jest poprawiana, zakwaszenie organizmu jest coraz większe, no i dochodzi do wielu problemów. Jeśli mówimy o tym, żeby przygotować naszą formę na jakiś pokaz, czy to na zawody, czy do sesji zdjęciowej i mamy coś takiego w planach, czyli to ma trwać krótko, około 1 lub 2 dni, to taką ketozę można przeprowadzić, oczywiście wszystko z głową. Nie zawsze ketoza wygląda tak samo. Jest to takie szersze trochę pojęcie, jeśli chodzi o to, w jaki sposób ją przeprowadzimy, bo ta ilość węglowodanów W jaki sposób będzie zastosowana, to myślę, że powinna być dopasowana indywidualnie dla każdego. Tak samo okres, jak długo ona ma trwać. Dlatego myślę, że do tego tematu należy podejść z dużym zastanowieniem i zastanowić się, czy właściwie warto nam takie kroki podjąć. Jeśli chodzi o to, żeby tą formę przygotować, może bez ketozy, polecam, żeby sobie dać troszkę więcej czasu na ten nasz finał i żeby nawet wydłużyć to robienie formy o 3-4 tygodnie i dojść do tego bez wchodzenia na ketozę.